Cóż, <laughs> dostałam masę, jak już widzieliście, komentarzy odnośnie propozycji do kolejnego odcinka. I dzisiaj zajmiemy się takim pytaniem, które właściwie przegłosowaliście na nie. Albowiem, co by było, gdyby Sójcze Pióro widział? <clears throat> Także zapraszam do oglądania. Przepraszam za mój głos, ale trochę mnie boli gardło. Ale dobra, nieważne. Co by było, gdyby Sujek widział? Najprawdopodobniej nie zostałby medykiem, bo tak naprawdę do bycia medykiem niestety, ale przyczyniła się jego ślepota. Gdyby nie to, na 100% zostałby wojownikiem. Co za tym idzie? Liściasta sadzawka mogłaby nie znaleźć ucznia aż do czasu narodzin Olchowego Serca. Także w klanie Pioruna przez długi czas nie byłoby ucznia medyka, chyba że jakiś kociak po drodze chciałby nim zostać, ale w to wątpię, bo większość chciała być wojownikami. <clears throat> Sójcze Pióro byłby, jak już wcześniej wspomniałam, wojownikiem. Miałby możliwe inaczej na imię, bo to liściasta sadzawka wybrała mu imię Sójcze Pióro. Ognista Gwiazda mógłby go nazwać zupełnie, zupełnie inaczej. Albo tak samo, kto go wie, kto go tam wie. Mógłby go nazwać Sójczym Piórem, jak i każdym innym drugim członem imienia, jakie istnieje. Sójczym sercem, sójczym pazurem, sójczym futrem, sójczym skrzydłem, sójczym okiem, wszystkim. Mógłby go nazwać jakkolwiek tylko chce. Ale gdyby nie był niewidomy, może jego moc wyglądałaby troszkę inaczej, ponieważ jego moc tak jakby się łączyła z jego ślepotą. Był niewidomy, więc wchodził do snów innych kotów i w nich widział. Także to było dla niego coś innego, coś niezwykłego, że widział te sny innych kotów, <laughs> prawda? Też inne zmysły miałby o wiele mniej wyczulone i na pewno zdziwiłby się bardziej już na samym początku. Mógłby odkryć to, że gołębia łapa jest w trójce, bo wcześniej pod pretekstem jej dobrego słuchu był zdziwiony, że jakim cudem ona ma lepszy słuch ode mnie. Przecież ja mam najbardziej wyczulony słuch ze wszystkich kotów w klanie. Także mógłby zacząć to rozważać o wiele, o wiele wcześniej. Na przykładzie chyba się podpaliło czyjeś legowisko, ale już nie pamiętam dokładnie. Na pewno coś takiego było.
Więc jego moc mogłaby wyglądać inaczej, chociaż kto wie tam Erin Hunter, prawda? Mógłby nie mieć swojej blizny na boku. Zapomniałam jej dorysować, za co bardzo przepraszam. Mógłby nie mieć swojej blizny na boku, ponieważ miał tą bliznę przez nieumiejętność walki z bryzową skórą i też poszedł do księżycowej sadzawki, czego by nie robił, będąc wojownikiem. Kto wie, może w tych tunelach w Mrocznej Rzece, jeżeli dobrze pamiętam, szybciej znalazłby drogę, ponieważ znałby te tunele już wcześniej ze swojej podróży z liśćmi opadłymi. Ale jest jeszcze jeden temat. Jego ukochany patyczek. Czy gdyby był widomy, uznałby ten patyk za również coś tak ciekawego? Bo właściwie dla widzących kotów ten patyk był po prostu patykiem <laughs> z jakimiś randomowymi wzorkami, jakimiś iksikami, jakimiś paseczkami. A dla sójczego pióra to było coś niesamowitego, bo on mógł dotknąć te rysy, te wgłębienia, mógł tak jakby poczuć te wgłębienia, a dla innych kotów to po prostu był zwykły kij. Zwykły kij z rysami. <laughs> Także dla sójczego pióra jego patyk był czymś na pewno niezwykłym, ale czy dla widomego sójczego pióra byłby taki niezwykły? Tego nie wiemy. Myślę, że nie byłby taki niezwykły. I gdyby Sójcze Pióro uznał ten patyk za zwykły patyk, nigdy nie przeniósłby się w czasie. Nigdy nie spotkałby starożytnych kotów, starożytnego plemienia, nie przyczyniłby się do powstania plemienia płynącej wody, nie poznałby księżyca połowy i ostańca. Nie poznałby ostańca, czyli tego takiego łysego kota. Nie poznałby go. Ostaniec miał dużą wiedzę, którą przekazywał sójczemu pióru, chociaż sójek go nie lubił za bardzo. Ale dobra. Właściwie to jeżeli chodzi o to, że Sójcze Pióro byłby niewidomy, nie, na odwrót, jakby nie był niewidomy, jeszcze jest kwestia nie taka medyczna bardziej, w sensie co by było, jakby był widomy i by nie mógł się spotykać ze starożytnymi kotami, tylko też kwestia klanowa. Gdyby został wojownikiem, ponieważ gdyby nie był niewidomy, no to na 100% zostałby wojownikiem, bo jak już wcześniej mówiłam, on chciał być wojownikiem, ale nie mógł, no to pewnie znalazłby sobie jakąś partnerkę, chociaż nie wiem, czy by któraś go zechciała, ze względu na jego cięty charakter. Ale może gdyby nie był niewidomy, nie miałby aż tak ciętego charakteru, ponieważ właściwie to przez to czuł się taki Nie lubił, jak ktoś się nad nim litował. To powiedział w takim fajnym dialogu z rozżarzonym sercem. Nie lubił, jak się ktoś nad nim litował, ponieważ nie czuł się słabszy od innych i też przez to mógł być taki uszczypliwy, bo każdy mu tak jakby pobłażał, że ojejku, biedny sójcze pióro, biedna sójcza łapa, biedny sujek. <laughs> On jest niewidomy, na pewno sobie nie poradzi, ogólnie nie poradzi sobie. A Sójcze Pióro właśnie przez to się stał taki, przecież ja sobie poradzę, prawda? No i Sójcze Pióro mógłby mieć również inny charakter, jak już mówiłam. No, teraz to wytłumaczyłam właśnie. Wracając do tej partnerki, mógłby mieć jakąś partnerkę, mógłby mieć z nią kociaki, klan Pioruna mógłby być większy, więc jakby Sujek był niewidomy, klan Pioruna mógłby stracić świetnego medyka, ale zyskać dobrego wojownika. Także to by było na tyle. Więcej nie mam do powiedzenia. Dziękuję Wam za te wszystkie komentarze. <laughs> Bardzo ich było dużo i w końcu się wzięłam do nagrania tego odcinka. Jej! <clears throat> Było ich bardzo dużo. I dziękuję Wam za nie. Piszcie więcej propozycji. Przyjmę wszystkie. Przyjmę wszystkie, zastanowię się, zrobię ankietę tak jak ostatnio. I to było już na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa!